To, co dzisiaj chciałbym zrobić, to co Wam wysyłałem, to będziemy mówić o pierwszych sposobach już integracji i będziemy tworzyć nowego sobie QuickAppa. Ja stworzę nowego QuickAppa teraz, który będzie troszeczkę innym QuickAppem. Do tej pory nasz QuickApp, tak jak mówiłem, był QuickAppem generycznym, czyli ten QuickApp, to on był po prostu tylko ikonką. Natomiast teraz zrobimy sobie QuickApp, który będzie dziedziczył, będzie kopią jednego ze znanych widgetów w naszym systemie Fibaro. Czyli może to być przygotowany QuickApp z pewną funkcjonalnością RGBW kontrolera. Nie pamiętam, czy ona jest tak rozbudowana, czy trochę ograniczona, ale na pewno wybór palety takiej ma. Czy będzie to przykładowo przycisk typu button,